Jak można w skrócie powiedzieć, zwycięstwu się nie sądzi. Najważniejsze jest zwycięstwo odniesione w takim, a nie innym stylu. Na początku praktycznie mecz w pierwszym secie i w trzecim secie do jednej bramki. To samo było w drugim secie, ale niestety odwrotnie, dużo, dużo własnych błędów. Ale tak powiedziałem na początku najważniejsze jest zwycięstwo, 3 punkty zdobyte i jakieś w miarę spokojne święta. Przed nami jeszcze mecz Pucharze Polski w środę w Jaworznie. Mam nadzieję, znaczy wierzę w to, że awansujemy po raz drugi z kolei, drugi sezon z kolei do finału Pucharu Polski, co będzie już jakimś kolejnym sukcesem tego zespołu, tego klubu, bo dwa finały z rzędu. Oczywiście jeszcze nie awansowaliśmy, jeszcze nie wygraliśmy, ale mocno, mocno w to wierzę. I bardzo ważny mecz zaraz po świętach 29 dla nas, zresztą i dla nas, i dla Politechniki. Wiadomo, jaka jest sytuacja w tabeli. Mamy teraz, przed nami jest 5 meczy bardzo trudnych z tymi teoretycznie najlepszymi zespołami z kraju. Jastrzębie oczywiście mamy 6 punktów przewagi, ale jeszcze Resovia u nas, Kędzierzyn. Także będziemy walczyć o każdy punkt. To już nawet nie chodzi nawet o same zwycięstwo, ale o zdobycie punktu, przynajmniej jednego czy dwóch. Oczywiście będziemy się cieszyć, jak będziemy wygrywać, ale sobie Państwo zdają sprawę, że to naprawdę będzie bardzo, bardzo trudno. Trzeba zagrać dużo, dużo lepiej z tymi przeciwnikami niż graliśmy dzisiaj. Dziękuję.
No cieszymy się bardzo. Zdobyliśmy 3 punkty w bardzo dziwnym meczu, mogę go tak nazwać, ponieważ no pierwszy set bardzo gładko, spokojne prowadzenie, bezbłędna w zasadzie gra. No i nagle wszystko się odwróciło, tak nie wiem, czy ta strona, jakaś żyła wodna na tej stronie akurat przepływała, bo wyglądało na niemoc każdej drużyny, która się znajdzie w tamtym obszarze. Natomiast no, na szczęście kontrolowaliśmy sytuację w czwartym secie. Udało się tą przewagę, którą sobie ugraliśmy w trakcie tego seta, dowieść do końca i cieszy zwycięstwo. Oprócz tego drugiego seta, tak jak już powiedziałem, no, gdzie masa własnych błędów doprowadziła do tego, że przegraliśmy go bardzo wyraźnie. To mecz myślę, że spokojny, taki pod kontrolą, bez... W czwartym secie była, kiedy ta przewaga 5 punktów nagle niwelowała się do 3. Troszkę może większa nerwowość się wkradała, ale udawała się cały czas to utrzymać i cieszymy się bardzo, bo to są bardzo ważne dla nas punkty w kontekście walki o szóstkę w dalszym ciągu.
Proszę. Tak, to nawet nie wiedziałem. No to tym bardziej. Cieszy bardzo i miejmy nadzieję, że taką grę, czy jeszcze lepszą będziemy prezentowali już po świętach.